Codzienny horoskop astrologiczny, 5 czerwca. Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy dzień rozpoczynamy subtelnym, ale wyraźnym naciskiem na emocjonalną opiekę i równowagę w relacjach. Księżyc w znaku wagi uczy nas, jak ważne są balans, delikatność oraz empatia. Szczególnie wobec samego siebie, ale to również dzień, w którym nie zabraknie intensywnych konfrontacji wewnętrznych. Już nad ranem, moi drodzy, Księżyc ustawi się w opozycji, w trudnym aspekcie do Ceres, symbolu matczynej troski, opieki, ale też potrzeby samowystarczalności. To aspekt, który może poruszyć naszą wewnętrzną potrzebę bycia zauważonym, wysłuchanym, nakarmionym, zarówno dosłownie, jak i emocjonalnie. Może pojawić się dzisiaj poczucie, moi drodzy, braku, zwłaszcza jeżeli ostatnio zbyt wiele dawaliśmy innym, zapominając o sobie samym. Dzisiejszy poranek to delikatne przypomnienie, wasze potrzeby też się liczą. Nasze potrzeby też się liczą, tak bym to mógł ująć. Na szczęście, moi drodzy, już następnym aspektem jest Wenus, który będzie tworzył aspekt Wenus, który będzie tworzyła piękny sekstyl z Jowiszem. To bardzo szczęśliwy, lekki i harmonijny aspekt, który działa jak astrologiczny balsam. Daje nam nadzieję, łagodzi napięcia i otwiera serce. To jedna z najbardziej przyjemnych konfiguracji, które będą wspierały miłość, życzliwość, kreatywność i finansową pomyślność. Jeżeli planujecie dzisiaj randkę, rozmowę z bliską osobą albo działania związane ze sztuką czy pięknem, macie do tego zielone światło. Wenus i Jowisz w dobrym aspekcie to zaproszenie do radości. Warto z tego skorzystać, nawet jeżeli tylko na chwilę. Wieczorem, moi drodzy, Księżyc będzie tworzył również pozytywny aspekt trygon ze Słońcem. To aspekt, który domyka dzień piękną, dojrzałą, moi drodzy, energią harmonii. Działanie i emocje to idealny czas na spokojne podsumowanie dnia, wspólną kolację, wdzięczność, bliskość. Jeśli gdzieś w ciągu dnia pojawi się chaos, ten wieczór pozwoli go po prostu wyciszyć. To dzień, który uczy nas, że najważniejsze decyzje nie zawsze podejmujemy pod wpływem rozumu. Czasami wystarczy posłuchać serca i zaufać, że ono dobrze wie, gdzie nas prowadzi. Moją radą na dziś jest to, abyście zadbali o swoją emocjonalną równowagę, tak jakbyście byli dla siebie najlepszymi opiekunami. Dzisiaj każda troska o siebie to akt po prostu odwagi. Szczęśliwe znaki dzisiaj to waga, byki oraz strzelce. Tak? Natomiast szczęśliwymi liczbami są 2, 8 oraz 24. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Cześć!